Rozpoczynamy finał siódmego powiatowego konkursu plastycznego Zostań projektantem, zmierz się z modą.
Pragniemy serdecznie powitać wszystkich przybyłych gości i uczestników tegorocznego konkursu, nad którym, jak co roku, patronat objął starosta powiatu tomaszowskiego pan Piotr Kagankiewicz.
Prac nadesłanych z gimnazjum, bo jest konkurs skierowany do gimnazjalistów, było około 100. Pierwszy etap odbył się w gimnazjach, zapewne młodzież tutaj siedząca doskonale wie, a przed chwilą uczestniczyliście w części drugiej konkursowej, w której to wykonywane były prace plastyczne na temat Mój pierwszy bal. Więc każda forma wyrazu artystycznego bardzo ubogaca nasze życie, a ta plastyczna w sposób szczególny. Stali bywalcy też wiedzą, że ze względu na to, iż kształcimy młodzież w zawodzie technika technologii odzieży i tym samym przyszłych projektantów mody, ten konkurs adresujemy co roku do gimnazjalistów. Chcemy się pochwalić osiągnięciami naszych uczniów i pokazać, jak wygląda praca projektanta. A praca projektanta to wielki talent plastyczny, no ale przede wszystkim trzeba umieć wyważyć granicę między pięknem a formą użytkową i właściwościami użytkowymi. Trzeba również mieć wiedzę z zakresu projektowania, szycia odzieży, być menedżerem, no i żeby iść w świat, to również znać języki obce. O tym należy pamiętać. I jeszcze wielka, wielka praca i wtedy już kariera stoi otworem i cały świat przed wami otworem. Jest ten konkurs również organizowany z tego powodu w tym roku wyjątkowo. Myślę, że niektórzy z Was już wiedzą, że od nowego roku szkolnego pragniemy rozpocząć kształcenie uczniów w liceum plastycznym. Też wyjątkowa szkoła, taki jakby technikum artystyczne, które daje tytuł zawodowy plastyka, a kształcenie chcielibyśmy rozpocząć w dwóch specjalizacjach: reklama wizualna i formy użytkowe, dekorowanie wnętrz. Wszystkich gimnazjalistów bardzo serdecznie zapraszamy. Podziękowanie dla pana Piotra Kagankiewicza, starosty powiatu tomaszowskiego, dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim i organizatorzy konkursu Zostań projektantem, zmierz się z modą mają przyjemność i zaszczyt podziękować za wsparcie i pomoc w przygotowaniu konkursu. Już po raz siódmy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 organizowany jest Powiatowy Konkurs Plastyczny. Co roku konkurs plastyczny obejmowany jest patronatem starosty tomaszowskiego pana Piotra Kagankiewicza, za co bardzo dziękujemy. Konkurs odbywa się w dwóch etapach. Pierwszy etap w gimnazjach, bo kierowany jest do gimnazjalistów. Prace są nadsyłane do szkoły, a drugi etap już później w naszej szkole na zadany temat. Tematem tegorocznego konkursu był jej portret i mój pierwszy bal. Młodzież wykonywała prace konkursowe, które zostały ocenione przez jury pod kierunkiem pani Urszuli Korneluk. Wielkie podziękowania dla pana Tadeusza Firuty, prezesa Stowarzyszenia Amatorów Plastyków w Tomaszowie Mazowieckim.
Z wielką przyjemnością zapraszam przewodniczącą jury, panią Urszulę Korneluk, bardzo proszę, i sekretarza powiatu, pana Jerzego Kowalczyka w imieniu starosty o wręczenie nagród. A pani przekazuje mikrofon i odczytamy wyniki i protokół komisji konkursowej. Proszę bardzo.
Witam wszystkich. Bardzo cieszy nas wszystkich duże zainteresowanie konkursem. Oczywiście tak jak co roku było bardzo dużo pięknych prac.
Jest to bardzo inspirująca uroczystość, wręczenie nagród. Konkurs cieszy się dużym powodzeniem wśród gimnazjów. Nadsyłane są rzeczywiście z całego powiatu. Właśnie pierwszy etap konkursu odbywa się wewnątrz szkół i te prace oceniamy tutaj. Tych prac rzeczywiście jest dużo, bo z każdego gimnazjum kilka lub kilkanaście. Po ocenie tych prac drugi etap następuje właśnie dziś tutaj w szkole i młodzież otrzymuje temat. Znany jest dopiero w momencie rozpoczęcia konkursu i w ciągu godziny powstają prace. Najczęściej jest to technika rysunkowa, ołówek, kredka, czasami flamastry. Zdarzają się też prace malowane akwarelą. Bardzo ciekawe są te prace. W tym drugim etapie młodzież już nie ma szansy <clears throat> uzyskania jakiejś pomocy z zewnątrz, pomocy <clears throat> nauczyciela. Także jest to rzeczywiście prawdziwy dla nich egzamin. I tutaj widać, że młodzież rzeczywiście potrafi samodzielnie myśleć, świetnie rysuje, są dobrze przygotowani pod względem plastycznym.
Pierwsze wyróżnienie Izabela Krześlak z Gimnazjum w Komorowie.
Ja tylko może przy okazji pierwszej nagrody pokażę <clears throat> tak symbolicznie do postawienia piękna pamiątka, sztaluga z tabliczką, która informuje o konkursie i o tym, że patronatem objął starosta powiatu tomaszowskiego. Proszę bardzo.
Wyróżnienie zdobyła także Katarzyna Błaszczyk z Gimnazjum nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim. Gratulujemy.
Gratulujemy również paniom, które przygotowały uczennice do dzisiejszego konkursu. Wielkie brawa.
Znajdujemy się w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie dzisiaj mieliśmy możliwość obejrzenia finału siódmej już edycji konkursu Zostań projektantem, zmierz się z modą. Niezwykle cenna inicjatywa, która pojawiła się 7 lat temu z inicjatywy miejscowych nauczycielek, wychowawczyń w tejże szkole, spowodowała, że dzisiaj w siódmym już konkursie uczestniczyło 95 gimnazjalistów z terenu całego powiatu tomaszowskiego, a także powiatu rawskiego. Mieliśmy przyjemność gościć wszystkich tych uczestników. Natomiast serdecznie gratulowaliśmy wszystkim, którzy wzięli udział i tym, którzy zajęli pierwsze miejsce, uzyskali wyróżnienia. Należy podkreślić, że od 7 lat patronat nad tą imprezą sprawuje starosta tomaszowski i starosta tomaszowski funduje nagrody. W tym roku również ufundowaliśmy piękne nagrody, które zostały przekazane na dzisiejszej uroczystości. Chcę podkreślić, że bardzo duże znaczenie ma tutaj praca miejscowych profesorów, nauczycieli, którzy powodują, że atmosfera w tej szkole jest taka, że młodzież chce uczestniczyć w tego typu przedsięwzięciach.
Pierwsze wyróżnienie dla Marty Nowak z gimnazjum nr 1 w Inowłodzu. Następne wyróżnienie dla Anny Markiety z gimnazjum nr 1 w Rawie Mazowieckiej. I kolejne wyróżnienie dla Katarzyny Jabłońskiej. Katarzyna Jabłońska z gimnazjum nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim.
Gratulacje.
Trzecie miejsce w konkursie zdobyła Michalina Kryjan z gimnazjum nr 2 w Rawie Mazowieckiej. Drugie miejsce dla Aleksandry Czernek z gimnazjum nr 2 w Rawie Mazowieckiej. I najważniejsze, pierwsze miejsce zdobyła Aneta Bielas z gimnazjum nr 3 w Tomaszowie Mazowieckim. Gratuluję.
Piękne nagrody, a myślę, że wszyscy laureaci będą kontynuować naukę u nas w szkole. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Po pierwsze gratuluję przede wszystkim zwyciężczyni dzisiejszego konkursu i wszystkim laureatom. Naprawdę warto było przyjść, żeby obejrzeć te prace, które żeście zaprezentowali. Naprawdę serdecznie jeszcze raz w imieniu starosty i zarządu Powiatu Tomaszowskiego gratuluję tego pomysłu, który spowodował, że mamy przyjemność dzisiaj być tutaj z wami wszystkimi. Jest to już siódmy konkurs i naprawdę wszystko to wygląda bardzo ładnie.
Chciałam bardzo podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego konkursu. Na czele z starostą tomaszowskim panem Piotrem Kagankiewiczem. Chciałam bardzo podziękować wszystkim Państwu za udział w dzisiejszym konkursie. Pogratulować wszystkim zwycięzcom i wyróżnionym, ale w tym również, którzy brali udział. Na pewno myślę, że po dzisiejszym dniu doskonale widzicie, że warto rozwijać talenty artystyczne, a szczególnie plastyczne. Zapraszamy od przyszłego roku szkolnego do naszej szkoły. Chciałam bardzo podziękować tym wszystkim spośród Państwa, którzy przygotowali dzisiejsze spotkanie.
Serdecznie raz jeszcze dziękuję i życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście osiągali takie sukcesy, jak wasi tutaj koleżanka i kolega, którzy są prezentowani. Dziękuję bardzo.